Po wielu latach grania na chujowych blachach przyszedł ten moment, gdzie loguję się do ligi na streamie z myślą, że teamfight przebiegnie bez zgubionych klatek. Zobaczmy! Nvidia i Intel w środku. Pokazać wam komputer? Jest prześliczny. Naprawdę, mógłby być moim dzieckiem. Bym go w te między kondensatory. A! O, o. Ty kurwa. Co jest? Co do chuja? <laughs> Nie no, coś musi być ewidentnie źle zrobione. Ale mi ścina, ja pierdolę. Ej, kurwa, może mam jakieś ograniczenie czy coś. O. Ty gorzej. Zacznijmy. Czemu to są dwie płci? Boję się tego streamować. Nie powinno tak być. Zrób rudego konfidenta. No taki mam plan. Mam plan, żeby zrobić postać, która będzie podpierdalała wszystko, o czym usłyszy. Komukolwiek. Nawet przechodniowi, albo przechodnia podjebać. <laughs> Ten jakiś taki <laughs> wkurwiony gestapo, pa. <laughs> Ty no, ale ma coś z twarzy takiego, że a podpierdoliłbym kogoś. No nie? Umrzesz zaraz? Nikt nie umrę. Czemu mam umrzeć? Aha. O kurwa! To było na full? Dobra, szybko. No ja pierdolę, znów się to stanie, to samo. Jestem tu. To jest sklep z bronią. No to co, kurwa? Bawmy się. <coughs> Pomóż. Zasłabłem. Ty kurwa, nic nie słychać. No, jest zjebane coś, ewidentnie. No oni coś do mnie mówią chyba i mam to w O kurwa! Kuj! Nic nie słychać. Jest zjebane, muszę to powłączać. Mam nadzieję, że jeden wątek się uciął w pełni. Elo?
Cześć, proszę pana.
Elo? John jestem.
No witam.
Wyjdziesz na kawę? Wiem, że się nie znamy, ale na kawie się poznamy. Normalnie zabujałem się w tobie w chuj. Panienko Rose! O cholera. O cholera Rose! Ja pierdolę, zjebało się samo. Pół bańki? A pół bańki to się na pewno ucięło. Myślę, że nie pamięta kuj o pół bańce. Ustawienia. A, rozmowa głosowa. GTA ustawienia, gra online. Ty, sekundę. Chat głos... No, jestem półślepy, wam powiem. O Jezus, kurwa.
Słuchaj, póki co nie wiem jeszcze, jak się nazywasz, ale bezpośrednio ci powiem, że wkurwia mnie ta czapeczka, co masz na głowie, bo no, złe skojarzenia mam. Co prawda kolor nie ten, ale bardzo bym prosił, żebyś zmienił. Zważając na mój kolor skóry. Kui, słuchaj, ja bym ci bardzo chciał odpowiedzieć, ale tak mnie kręci, kurwa, muszę się... Daj mi chwilę, dobra? Bo taleta. Tu muszę zaraz się wysrać gdzieś sekundę. W środku. Dobra, sekundę, muszę chat to poustawiać.
Się zaczaił w ciemności.
Szukałem talety i chciałem skorzystać z tego rogu. Tam już zacząłem, ale poleciało w spodnie.
Nie widać.
Nie,
Kurwa.
A to koleżanka, koleżanka lewatywy robi.
Panie.
Kurwa, wszystko jest w nogawce póki co.
Ruda, leć po mopa.
A, panikują tam. Niby w szpitalu pracuję, a gówna się wstydzi. Kurwa, kobiety. Dobra. O, lepiej.
Czemu biegnie za nim 6 osób?
Nie no nic, halo, bo To twój...
Zesrałem im się w szpitalu. O,
Bry?
No, oho, ho. Dzień dobry, proszę pana. Właśnie widzę, że chwali się pan tym niecnym czynem, który pan zrobił w szpitalu.
Co ty z tą rurą, bo mi rozprowadzasz gówno po spodniach.
Halo, ale proszę pana, kuj, to jakiś twój znajomy, nie wiem, podopieczny, syn, wyrodne dziecko, nie wiem.
Pierdolę, co za...
To poproś kolegę ładnie, czy tam pacjenta, żeby posprzątał to, co zrobił, kuj, bo
Pacjent chyba pacjent.
Fajna
nieładnie tak komuś strać w szpitalu, jeszcze się chwalić na zewnątrz i uciekać, jak tchórz ostatni.
Weź zapłać po prostu.
Pokaż mi fragment kału, który leży w rogu. Wszystko jest w spodniach, powiedziałem, że zatrzymałem, a jakiś debil z rurką mi jeszcze dmucha, żeby mi rozprowadzić to.
Debil z rurką to jest szef policji.
To jest szef policji.
O, o, o!
O, no to debil z rurką.
Przepraszam, przepraszam. No, Nie wiedziałem.
Oj, oj, no.
No, ja z innej wyspy. A, od ciebie to ja nie chcę brać, bo tam pamiętasz, jaka kiedyś sytuacja była, to...
No, helikopter, randka, panienka Rose.
A, szkoda gadać. A tą czapkę to dla mnie, mógłbyś...
Skurwysynie wisisz!
Pół bańki? A pół bańki to się na pewno ucięło. Myślę, że nie pamięta kuj o pół bańce. Słuchaj, Mariuszek, czapkę to byś zmienił dla mnie, co? Bo ja mam fobię.
Czy ty masz jakiś problem?
Popatrz na to z mojej perspektywy. Jak byś się czuł? Oglądając cały czas się za ramię, widzisz szpiczastą czapkę na głowie mężczyzny w sklepie.
Ron,
O kurwa.
osoba, którą chcesz zajebać, powróciła do miasta. Przewiozę ją do miejsca zrzutu.
Kurwa, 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 kurwa.
Znaczy, nie chciałbym panu ubliżać, ale pan na najmądrzejszego nie wygląda.
Słuchaj, możliwe, że masz rację.
Weź Omena Weź Omena ze sobą.
Nie mówię, że nie. Ale wolę wyglądać jak głupi, aniżeli wyglądać jak dręczyciel czarnoskórych. Zdejmuj tą czapkę. Kuj, bo on klamkę wyciągnął.
Mówiłem ci, że witamy w mieście. John, wysiądź. Zdejmij maskę. John. Już.
Kiedyś cię kurwa na pserii odjebie.
O cholera.
Tak.
Bo ja muszę mieć rodziców przecież, bo mnie zamkną w przytułku.
No to myślę, że
Tak, słucham?
Dobra, załatwimy.
John idealnie się nadaje na ojca.
Ach, ja cię mogę w sumie adoptować, jeżeli byś chciał.
Adaptować, tak, tylko adaptuj, kurwa.
Adaptować to może nie będę, gdyż za to bym trafił w złe miejsce, jeżeli byśmy potraktowali, że to jest powiedziane w przenośni.
Ale John, poważnie chciałbyś go adoptować? Ale nie no, potrzebujemy ojca z czystą kartoteką. Nie, poczekaj.
Adaptować go nie mogę, ale adoptować jak najbardziej.
To jest bardzo dobry pomysł. John, tylko mam jedną prośbę. Bo nie chciałbym, żebym musiał Rona prosić, żeby cię zajebał.
Słucham.
Nie dotykasz tej kobiety.
A właśnie, to córka kuja, tak?
Mhm.
Tak, tak.
My już się witamy. Zobaczymy.
Rozumiesz, John?
Tak, pieniędzy nie mam, ale mam was, a wy macie pieniądze. Czyli mając was, rozumiem, rozumiem.
Nie obrazisz się, jak już tak z przyzwyczajenia cię po prostu zapiszę dzban.
Nie ma żadnego problemu. PPG.
Będzie po prostu mi łatwiej wyszukać.
John, chodź, mamy prezent dla ciebie na powrót.
John.
<laughs> Już, tak?
Prezent dla ciebie.
O.
To prezent dla ciebie.
To co?
Od nas wszystkich.
To?
Tak.
No to.
Ale że ja mam tym jeździć?
Super, ojcze, wyglądasz w tym samochodzie.
Dziękuję, Mariuszek. Widzisz, Mariuszek, jeszcze trochę dorośniesz i będziesz jak swój ojciec.
Czerwony będzie szybszy.
Cieszę się, że mogę być dla ciebie autorytetem. To co, no ja bym się na jakąś jazdę dłuższą przejechał, aniżeli 100 metrów kółko. Kto się pakuje ze mną?
No dobra, to le.
Ja.
Chodź, Mariuszek, tylko zapnij pasy. Ty dobrze jadę? Oż kurwa, patrzyłem na komórkę.
Ała.
O kurwa, wiedziałem!
Cholera, wiedziałem, że... Patrzyłem na telefon.
W porządku?
Ała.
Ale to ledwie co...
No nie, marsz pogrzebowy nam grają.
Ja pierdolę.
Cholera. Ale to drobne zarysowanie.
Nie idźcie w stronę światła.
Cholera, kurwa.
Tato, żyjesz?
Spokojnie, mam naprawki.
Żyję, żyję, spokojnie.
Kurwa, zajechał mi drogę. Prawie. On robi nam na złość.
Ja pierdolę.
Chryste, panie.
To on robi nam ewidentnie na złość. Chciał uśmiercić mojego syna. Ty, bambusie w czarnym aucie. Czemu mi drogę chciałeś zajechać?
To moja córka!
O!
Co?
To kobieta.
Przepraszam, przypadkiem.
Kurwa.
To jest Heidi.
Słuchaj, jedź za nami, gdzie twoje miejsce. Kui, nie bądź zły, że się tak odezwałem do twojej córki.
John, ty naprawdę chcesz, żeby ci odjebali w pierwszego dnia, co?
Nie, ale...
O kurwa!
Ten biały X co oznacza?
No chyba miejsce parkingowe, nie wiem.
A no, dziecko sobie...
Dobra, wiecie co? Ja muszę chyba staremu rozum do głowy wbić.
Tak.
Słuchaj, Mariuszek, spróbuj... A, kurwa. Mariuszek. Spróbuj tak puknąć tym młotkiem.
No mi upadł młotek.
Spróbuj tym młotkiem puknąć w tego X-a, bo może będzie głuchy dźwięk, to znaczy, że coś tam jest.
Aha.
Ale jak waliliśmy w twoją głowę, to nie było pustego dźwięku.
Ale co ty?
Przepraszam, musiałem.
Obrażają mnie szmaty. O nie.
Ja wiem, że pan pisał. No, postaram się niedługo
Dzięki jakakolwiek broń.
Jedzie, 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 jedzie.
Kurwa, jak to wyciągnąć? Do chuja. O! Walka z cieniem. Mych. Tab? O cholera, akurat.
Dobra, stary, krótka piłka.
Wykonaj cel.
Co robimy z tym kondomem policyjnym?
Nie, jak go zagadacie, to ja od tyłu mogę podejść i mu jebać głowę baseballem. Cholera, jakie słowo klucz.
Morele.
Morele.
O, i wtedy strzelam.
Morele.
Chryste, panie.
Tak, tylko nie w nas, w niego, okej?
O kurwa.
Kurwa, siądź. Jaj.
Czekaj, mi się zgubił w torbie.
Johnny.
Zgubił mi się w torbie.
To nie zgub to.
Na razie będziemy pokojowo nastawieni, chyba że on zacznie wariować.
Ja pierdolę, to będzie- Na morele uderzam.
Bardzo.
Policji nie wskazał mi nic, co mogłoby tutaj stwarzać jakieś problemy. Jakbyście państwo mieli jakiś problem, to dzwońcie na 911.
Coś mówią, a ja nie słyszę nic. O kurwa. O kurwa. Ty kuj, miałeś te morele w aucie, czy nie? Bo bym zjadł jedną. Tak czy nie?
No, u mnie w aucie były morele, no, ale tutaj nie.
John. John.
Co?
Otwieraj torbę i oddawaj.
Nie, no zostawiłbyś mi.
Nie, nie, nie.
O, man.
John.
Dobra, no.
Co?
Masz.
No. Tylko pamiętaj, żeby pisać tyle, ile tam mi było na początku amunicji. Okej?
Okej, rozumiem się.
Zaraz, zaraz. Było 60, czemu dałeś 59?
Miałem 59.
No nie, jednego brakuje.
A, kurwa, w drugiej kieszeni miałem, dobra.
Kurwa, John, ale no, myślałem, że to jedna rzecz, że się zmieniła, ale wiem, że po staremu.
Kurwa.
Dobra, kurwa, już tam.
Cholera jasna.
Będziesz mi winien jedną kulkę, czy coś.
Wybacz. Kurwa. Wybacz, omen.
Nie no, w porządku, przyzwyczaiłem się.
Ty, ten kuj, to powiem ci tą siostrę, znaczy nie siostrę, gdzie siostrę, córkę to ma taką, no, kurwa, głupią jak but, ale no, zawiesić oko można, nie?
Tylko że tak patrząc po tobie, to tak trochę za wysokie progi chyba, no.
A, znaczy w sensie...
I jeszcze to multiplom.
A, słuchaj, gdzieś trzeba zacząć.
O, no tak. Ja wiem, że ty lubisz zaczynać z miejsc takich jak teraz, na samym dole. Ale no, no powiem tak, na razie ty to normalnie mówisz, jakbyś kurde z jakiejś wysp przyjechał.
Kwestia lubię, życie mnie do tego sforsowało.
Tutaj widzę jakieś forsowało.
Nie z wysp, lecz z niewoli. Nie, to nie jest powód do śmiechu.
A w ogóle, ej, tak między nami. Spójrz na chwilę.
O. O kurwa! Brother from another mother, jak się to mówi po amerykańsku. <laughs>
Come on, bro. Nie możesz tak mówić, ale ta no.
Cholera, oni wiedzą, oni wiedzą.
Myślałem, że sam łańcuch ci podpowie. Wiesz, nieważny jest szybki samochód, ważny jest szybki kierowca.
A jeżeli mamy i to, i to?
Kurwa, no przykro mi, no. Tak się zdarza czasami, no. Codziennie się zdarza.
To skończymy na drzewie, kurwa!
O Jezus, zaraz ja zginę. Uuu.
<laughs> Jeszcze.
A! Moja dupa! A, musiałem akurat tyłem zajebać?
Panowie.
To dziękuję.
Cofam, uwaga.
O. Nie tyłem, nie tyłem, odwróć, odwróć, odwróć.
Delikatnie.
Boże święty, nic nie widzę.
O Jezu.
Kurwa, o kurwa!
Kurwa, moje! Nie! Stój, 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 stój!
O Jezu!
Wysiadam, wysiadam!
Ej, wozu nie zatrzymałem, kuj, wybacz, ale...
Max Digiel, nic nie wiem w twojej sprawie.
O, dwusetka!
Twoja sprawa, że tak powiem,
Ała!
została ałała, zakończona ałała.
Kurwa.
Kury!
Muszę kończyć.
Zepsuł się samochód?
A mi dzwoni w głowie.
Nie, na powodzeniu ciebie nie było za niedługo.
Cześć, Ron.
Nie. Cześć.
Ej, to chyba to samo miejsce.
Prawie. Tam było.
Dobra, szybko, bo nie mamy czasu. Uuu, już 200. Kurwa mać.
Nie powinno być źle. W prawo można jechać na czerwonym, John.
No.
Nie ma żadnej strzałki.
Jesteśmy w Stanach, tu nie ma strzałek.
To można, to nie ma strzałek.
A od razu by prawo łamał.
Ten Kryszak, co to za jakieś nowe wentylacja, że drzwi nie masz? Ty, kto to?
John prowadził, cześć.
Co jest? No nie piłuj tak. Też potrafię swoją multiplą.
Zielone, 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 zielone. O, się zbiera ta multipla.
Cholera jasna. Dobra.
Piękny samochód.
Dawaj, wyścig. John, wyścig, bierz go, dawaj, pokaż, że umiesz. Zgub go.
Dobra.
Czekajcie, muszę tyłem się odwrócić, żeby wam dać szansę.
Panowie, coraz szybciej ja nie kontroluję tego wozu.
O kur...
Pasy zapnijcie.
Chyba się pomódlcie. O kurwa! Ała!
Dobra, kurwa. Idźmy to naprawić, bo zaraz się zabijemy wszyscy.
Ale John nie było źle. Pierwsze 100 metrów nawet całkiem, całkiem.
Oj, kurwa.
O Jezus.
To ja może będę mówił, jak będzie zatrzymane następnym razem.
Dawaj do środka
Dobra.
Weź sobie taki megafon i mów, zatrzymuję.
teraz. Co to za wesoły gród?
O kurwa, o cię chuju złoty. Ja pierdolę. Co do kurwa. Słuchaj, a ta Helga jak...
To z tym...
Poczekaj. Jakbyś mi mógł opisać, jak ta Helga mniej więcej wygląda?
A ja wiem. John, co ty robisz?
O, opisz mi, jak wygląda Helga.
<laughs> Nie, no jest... No...
Boże, przynajświętszy.
Taka, wiesz, potężna, zbudowana.
O, cholera.
Szerokie barki. Kurwa, John!
Ja pierdolę.
Sorry. Kurwa, przy dziecku? Ja pierdolę, Mariuszek. Mariuszek zawału dostał, zemdlał. No kurwa, przy dziecku, John. Czy ty się kurwa czujesz?
Ach, kurwa, muszę się wytrzeć.
Co ty odpierdalasz, ty kurwa chory? Bo ja też.
Usłyszałem Helga, to tak mnie to podkręciło, bo moment.
Ja pierdolę.
Przecież to było za dużo już. Za dużo to było.
Kurwa.
Ewentualna byłaby, inaczej, ewentualny rozwój sytuacji mógłby być taki, że jakbym zaczął od samego dołu, tak jak teraz, pracować dla ciebie, to potem wbiłbym na twoje stanowisko po pewnym czasie.
No niestety, bo moim spadkobiercą będzie mój syn.
Ale on jest upośledzony, Ron!
Mniej niż ty.
No to racja, to racja, to racja.
Mniej niż ty. Znajdź sobie w końcu babę.
A, babę, babę.
A nie więzi ze mną.
Jest jedna, powiem ci. Jak usłyszałem, to nie mogłem się opanować.
Jak się nazywa?
Helga.
Helga. Nie znam takiej.
Helga. Ja też. Ale takie potrzebuję, mocnej ręki.
A co się stało z panienką Rose? Rozumiem, że nie wyszło.
Może taką piosenkę znasz. Smutna co smutna, ale jest. Tytuł tej piosenki to Ale to już było.
A, myślałem, że zdradziłaś kurwo mnie.
A, wydaje mi się, że obie są adekwatne.
Myślić.
Gangsterski przedmiot.
Będzie.
Pseudonim? Daj mi pomyśleć chwilkę. <laughs> Cholera. Jest pewien starożytny język i w tym starożytnym języku to, co właśnie wypowiem, znaczy niesamowity. Twój nowy pseudonim to Amazing.
Chwilę, kalkuluję. To jest ten Polak? Sławny człowiek Liga 1. To ten?
Coś kiedyś próbował, z tego co mi wiadomo. Amazing.
Dobrze. Będzie amazing. Polak grający w role. Dobrze, szefunio John.
Tak.
Zabieramy się stąd.
Moją multiplą proponuję. Akurat jest nas czterech, mam czterech miejsca w wozie. Zapraszam, panowie. Cholera się zatrzasnął gówniak.
No i pawcie.